Cześć, z tej strony Aspołeczni i dzisiaj opowiemy Ci jedną z historii naszego życia.
Dzisiaj opowiemy historię, jak zarobiliśmy czterdzieści tysięcy złotych w dwa i pół tygodnia.
Niezła sumka w krótkim czasie, szczególnie jak na to, w jakim miejscu wtedy byliśmy, czyli ja byłam po studiach tak naprawdę, Michał był na trzecim roku studiów.
Na studiach dziennych, na zarządzaniu.
Równocześnie pracowaliśmy obydwoje razem w firmie księgowej, w której zarabialiśmy mniej więcej około osiemset do tysiąc pięćset złotych, to był maks. Wynajmowaliśmy wtedy pokój w Krakowie, trzynaście metrów kwadratowych, <laughs> gdzie mieliśmy jedno ikejowskie biurko, na którym, tak, to metrowe, na którym, to najbiedniejsze, na którym obydwoje siedzieliśmy obok siebie i pracowaliśmy.
To metrowe. To najbiedniejsze.
Dorabialiśmy sobie, ponieważ Michał wcześniej robił zdjęcia i wideo, więc gdzieś tam te zlecenia już się pojawiały.
Padło sześćset złotych na weekendzie, to było...
Tak, to było takie, o Jezu, co z tym zrobimy, co kupimy, co wiecie.
Ja nie no, <laughs> pozamiatane.
Tak. Myślę, że tutaj w tym momencie, w którym pojawiła się szansa na to zlecenie za czterdzieści tysięcy złotych w dwa tygodnie, warto jest podkreślić, że Michał wtedy byłeś,
Na trzecim roku studiów, miesiąc przed ich zakończeniem oraz miałem w połowie kupioną pracę licencjacką. Kupiłem ją, ponieważ bardziej opłacało mi się prac- zapracować na tą pracę, niż ją pisać.
ale też ważne jest dlaczego, ponieważ finalnie wiedziałeś o tym, że chcesz robić albo własną firmę, albo cokolwiek w innym kierunku.
Biznes. No i w tym kluczowym momencie, kiedy był ten miesiąc przed zakończeniem studiów, dostałem telefon. Michał, słuchaj, czy umiesz robić animację explainer wideo? Przez to, że mieliśmy takie myślenie, że zawsze damy radę, mówię tak, chętnie. A co jest potrzebne? Zacząłem zadawać pytania. Wyślij mi jakąś próbkę, pokaż portfolio.
Portfolio.
A ja mówię, dobrze, to przygotuję taką próbkę piętnastosekundową. Przez to, że wcześniej w tej firmie, w której pracowaliśmy, liznąłem trochę animacji, ponieważ zaangażowałem się w projekt.
Nauczyłeś się tak naprawdę od samego, od, od zera tak naprawdę, przez chyba miesiąc albo dwa miesiące.
Od zera, to prawda.
Jeszcze wtedy zrobiłeś taką, taką lekko biedacką animację, chociaż dla niektórych może by już była okej, my jesteśmy tacy, że lubimy mieć wszystko tak porządnie zrobione.
Z YouTube'a.
Więc o, z, a z YouTube'a nauczyłeś się animacji w tak krótkim czasie, na jakimś starym laptopie, który ci się zacinał, który kosztował tam osiemset złotych, który, który właśnie miał ten kabel, bez niego nie działał, to ty i tak robiłeś tę animację właśnie mimo tych wszystkich przeszkód, że, że byłeś zacięty, że chcesz y, coś takiego się nauczyć.
To osiemset, no. To prawda, usuwałem jak najwięcej efektów, żeby zanimować jeden obiekt, później dodawałem kolejne i tamte usu- usuwałem ich widoczność, żeby móc, żeby komputer nadążał. No i, i, i <laughs> postarałem się zrobić taką, będzie to widoczna, piętnastosekundową, trzydziestosekundową taką próbkę moich możliwości.
Ale warto tutaj podkreślić, że to, to jaką tą próbkę zrobiłeś, To naprawdę ty się wtedy postarałeś. To była bardziej zaawansowana próbka niż te animacje, które robiłeś wcześniej.
Mhm, to prawda.
Bo to było takie coś, że ty poświęciłeś czas na to, żeby pokazać, że jesteś w stanie coś wykonać profesjonalnie.
Dużo czasu poświęciłem. Tak.
W porównaniu do tych wcześniejszych.
Tak. Tylko że wtedy, kiedy pokazałem im tą animację, powiedzieli, że im się bardzo podoba, super fajnie i właśnie o to im chodziło. Sama długość tych animacji nie była aż tak bardzo straszna dla mnie, jak to, jak to szybko trzeba zrobić. Ponieważ system, który tworzyli, jego premiera, event, na którym rusza premiera tego, tej aplikacji, była za trzy tygodnie, dwa i pół, trzy tygodnie. Więc oni powiedzieli: Michał, czy ty dasz radę w ogóle w takim czasie to zrobić? Bo doskonale <laughs> wiedzieli, że żadna agencja, nikt by tego nie zrobił, bo to, to nie było niewykonalne.
Bo to jest, to nie było realne, to wymagało tego, żeby <laughs> pracować dwadzieścia cztery godziny prawie na dobę.
Bo nie sama animacja, ale i render.
Sama animacja też tak naprawdę, bo to było jednak czterdzieści minut, gdzie normalnie takie dwie minuty animacji teraz to byśmy dali taki czas realizacji trzy tygodnie.
Mhm.
Dwie minuty, żeby to była taka dobra animacja.
No i, i dwie minuty kosztowałoby cztery dziesięć tysięcy.
No właśnie, a tutaj jednak my z racji tego, że dopiero zaczynaliśmy, że to była dla nas szansa, daliśmy cenę tam dziewięćset tysiąc złotych za minutę finalnie wyszło.
Tak. I do tego wszystkiego, no nie mieliśmy kompa. Ja, ja do tej pory, jak sobie myślę o tych czasach, dziwię się, jak my to zrobiliśmy,
<laughs> Wzięliśmy od naszego klienta zaliczkę i za pierwszą zaliczkę kupiliśmy kompa, kminicie, czyli za jeszcze nie zarobione pieniądze, ale zaliczkę zainwestowaliśmy w sprzęt, w komputer.
bez którego byśmy nie ruszyli. Rodzina, jak usłyszała, że rzucam studia, to się załamała, ponieważ nie było to w planie, wiązało się z ryzykiem. Było to coś, co na mój styl życia mogło wydawać się dosyć emocjonalną decyzją, chociaż miałem przygotowane pięć lub sześć planów awaryjnych, co jeżeli mi się nie uda.
Pamiętam, mamy nagraną taką rozmowę, może gdzieś tu pokażemy nawet sam taki screen z auta, jak rozmawiamy, jak tak mieliśmy taką ostateczną rozmowę, gdzie ja pytam się ciebie, czego tak naprawdę chcesz, pomimo tego, że miałeś właśnie falę hejtu z powodu tego, że chcesz zrzucić studia i, i mamy właśnie nagrany mniej więcej moment, jak, jak tak podejmujemy tą decyzję, że nie, nie będziemy słuchać nikogo, robimy to, co czujemy, czyli bierzemy to zlecenie, ponieważ to jest naszą szansą i jeżeli nie zaryzykujemy, to możemy sobie pluć w brodę przez resztę życia, że nie wykorzystaliśmy szansy.
To prawda. Został mi miesiąc do końca studiów. Doszliśmy do wniosku, że prawdopodobnie te studia trzeba będzie niestety odłożyć. Z jednej strony wiem o tym, że jeżeli mnie oglądają osoby z rodziny, one mogły też nie wiedzieć o tym, może dlatego, że nie pytały, e, mogły nie wiedzieć o tym, jaki ja mam plan, mogły nie wiedzieć o tym, ile ja pracy w życiu wkładam na to, żeby zwiększać swoje kompetencje w dziedzinach wideo, zdjęć, animacji, marketingu.
Marketingu.
Finalnie było to najtrudniejszy etap, jeden z najtrudniejszych etapów, ponieważ z jednej strony była zajawka, a z drugiej strony taka, takie poczucie, że Nie, że zawiodę kogoś, tylko że ktoś się może ode mnie odsunąć. Że ktoś nie zrozumie tego i ja muszę, ja muszę podjąć decyzję.
Twoje decyzje.
To tak jakby, nie wiem, dwie osoby spadały z urwiska i musiałabyś jednej pomóc. To
No i to była trudna decyzja i wtedy bardzo nam pomogło to, że byliśmy razem, co nie?
mm.
Że się razem wspieraliśmy, pomimo tego, że mieliśmy... Ty miałeś tak naprawdę, no nie podobał się ten pomysł większości osób.
W ogóle zaczęliśmy od tego, że kupiliśmy, albo już mieliśmy, już nie pamiętam, tablicę, tablicę białą i wypisaliśmy sobie, ile dziennie muszę robić animacji, żeby zdążyć. I zakreślałem sobie takie kwadraciki. Musiałem zrobić dwie minuty animacji dziennie chyba. Musiał, musiałem sobie przypomnieć.
Przeliczyć. Anyway, to nie ma znaczenia.
Ale to było tak, że nie było miejsca na to, żebym w ciągu dnia zrobił sobie przerwę. Nie było miejsca na to, żebym się pojechał gdzieś, tak. Nie, nie było szans.
Nie było szans. No.
I co ciekawe, pod koniec tworzenia tej animacji w ostatnim tygodniu pojechaliśmy do Hiszpanii.
Bo to było też śmieszne.
<laughs> na, na zlecenie.
Tak, dostaliśmy propozycję...
O, ta historia jest niesamowita dla mnie w ogóle.
Mm, tak, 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 tak.
Jak my to zrobiliśmy?
Pracowaliśmy wtedy pół roku wcześniej dla Mariusza, który zaprosił nas drugi raz, żebyśmy mu nakręcili tutaj filmik promocyjny z retreatu, czyli z takiego spotkania, gdzie do niego przyjeżdżały osoby i z nimi tam pracował na temat zdrowego odżywiania. No i mieliśmy wtedy nakręcić właśnie to promo wideo, więc my spakowaliśmy sprzęt, spakowaliśmy kompy do głównego bagażu.
Komputer, no. On był duży, to był z chłodzeniem wodnym, taki komp.
I tak, tak. I przylecieliśmy do Hiszpanii i pierwszy tydzień, Mariusz, sorry za to, yy, wiemy, że wtedy ci się to nie podobało, ale pierwszy tydzień pracowaliśmy bardzo, żeby właśnie ukończyć to zlecenie.
Przepraszamy. To takie niesamowite, że mieliśmy na tablicy napisane, ile mamy czasu, a my znowu podjęliśmy ryzyko, żeby jechać do Hiszpanii, skoro każda godzina się dla nas liczyła.
No. No, my tak właśnie żyjemy <laughs> całe życie ryzyka.
Nie no, te...
I udało nam się finalnie, pomimo tego, że to było mnóstwo godzin, później moich też, ponieważ montowałam też z gotowych ujęć takie filmy, bo to też wchodziło w ten zakres czterdziestu tysięcy złotych. Gdzie pamiętam jest zdjęcie, mamy zdjęcie, jak leżysz taki rozwalony na, na sofie u Mariusza właśnie, gdzie
to, to było uczucie, jakbyś zdał maturę. Chociaż nie, nie mogłem się cieszyć wtedy, bo byłem w takim, byłem w takim, że zmęczenie przechodziło w taki stan nawyku, że musisz i że nie myślisz o niczym.
<laughs> zmęczony. No ale dobra, aspołeczni. Ale dobra, no może bym, może bym zrobił, ale skąd taki klient?
Przyszedł do was klient. To był cały proces. Jak dokładnie sobie to przeanalizowaliśmy, to osoba, która zleciła mi to zlecenie, wcześniej przez ponad rok była w procesie, gdzie ja dawałem całego siebie, żeby pokazać tej osobie, że jestem godny, godnym kontrahentem.
Zaufania, tak.
Tak. Zaczęło się od tego, że pracowałem w klubie i był after. I zaprosiłem tam wszystkich. Trochę się, trochę się stresowałem, bo miałem bardzo taki studencki pokój za sześćset złotych i taki trochę obskurny, ale wiedziałem, że to nie jest ważne i po prostu zaprosiłem te osoby.
Impra.
Też mam filmik z tego.
I właśnie tam była jedna osoba i dowiedziała się, że robię zdjęcia. Później na kolejnej imprezie, kiedy też z tą osobą rozmawiałem, zaproponowała mi, że w sumie mógłbym zrobić zdjęcia na evencie, bo będzie za niedługo event i ja podjąłem decyzję.
I dałeś dobrą cenę.
Tak, przez to, że byłem też w organizacji w, w, na studiach w kole naukowym K S A F, mogłem pożyczyć sprzęt, żeby ten aparat jakość była dobra, za oczywiście opłatą, czyli moja wypłata już była o sto złotych mniejsza, bo musiałem pożyczyć sprzęt, ale wiedziałem, że trzeba robić jakość, żeby klient był zadowolony.
No i trzeba robić portfolio.
I ja angażowałem się nie tylko robiąc zdjęcia przez dwa dni jakiegoś eventu, tylko też pomagałem w przygotowaniach, byłem bardzo proaktywny. Nie zapomnę tego, jak podchodzi do mnie ta osoba i mówi, że potrzebujemy tam sześćdziesiąt kilo jabłek i, i, i wody. A ja mówię, okej, dał mi kluczyki. Ja miałem w ogóle bardzo świeżo prawo jazdy, ale uznałem, dobra, dam radę, trochę się bałem, ale pojechałem do Makro, zapakowałem, kupiłem to wszystko za darmo. I finalnie bardzo się angażowałem w wszystkie rzeczy, więc to spowodowało w procesie długotrwałym, że kiedy ta osoba miała podjąć decyzję, że musimy zrobić animację, chcę to do zaufanej osoby dać, to pierwsze co pomyślał o mnie.
Kogo wybrać?
I
Tak, i to jest ważne, podsumowując to, co mówisz, zrobiłeś networking na początku, czyli jeszcze kiedy byłeś właśnie studenciakiem, kiedy chodziłeś na imprezy, już mówiłeś, tak, budowałeś sieć kontaktów i to jest bardzo ważne, o tym też mówimy na naszym kanale, żeby budować sieć kontaktów, żeby mówić ludziom, co robisz, czym się zajmujesz, jak poznajesz nowe osoby, ponieważ tak się buduje sieć kontaktów i tak później, e, jeśli ta osoba, z którą się poznasz, wymienisz tym kontaktem, zostanie twoim klientem, to ona poleci cię dalej, ten dalej, ten dalej, ten dalej i tak to się tworzy, tak to u nas nawet firma finalnie powstawała.
budowałem sieć kontaktów. Czym się zajmujesz? To prawda.
I tak naprawdę w naszym życiu my uważamy, że właśnie dzięki temu na przykład, że kręcimy to wideo, pojawi się szansa na to, że na przykład ktoś z telewizji oglądnie przykładowo nasz filmik ten i nas zaprosi. Mówię tutaj takie, wiecie, jakiś z dupy przykład podaję. Albo może się pojawi osoba, coś z nami stworzy w przyszłości, co będzie mega wyjątkowe. Że każda rzecz, którą robimy, to jest szansa. I wtedy właśnie tak było. Czyli dzięki temu, że tak, i dzięki temu właśnie, że taki byłeś, że pokazałeś to wszystko, o czym wspomniałam wcześniej, to ta szansa była, więc stąd był ten klient.
I wykorzystanie. Udało nam się.
Ale mamy już historię, mamy już skąd pozyskaliśmy tego klienta, wszystko jest jasne. No i teraz pada to pytanie. Co zrobiliście z tą kasą?
<laughs> Rozpierdoliliśmy.
Nie, nie do końca. <clears throat> To znaczy
Część daliśmy w ogóle na mój dług, który wynosił sześćdziesiąt tysięcy złotych. To inna historia, zapraszam do subskrypcji. Daliśmy dziesięć tysięcy, część przeznaczyliśmy na sprzęt.
na sprzęt.
Wiedzieliśmy o tym, że trzeba zainwestować w coś, co nam pomoże rozwijać firmę.
A jakieś dwadzieścia koła przewaliliśmy.
Przewaliliśmy, to prawda. Nie potrafiliśmy sobie poradzić z tak dużą gotówką.
Na tamte czasy, no.
Mhm.
Teraz byśmy wszystko odłożyli na poduszkę finansową.
Albo zainwestowali w reklamę, w coś, co rzeczywiście da zwrot.
Albo zainwestowali w reklamę.
A my żyliśmy trochę z tych pieniędzy, one cały czas ubywały, ubywały, nie, nie było planu, więc też pamiętaj, że jeżeli chcesz być przedsiębiorcą, chcesz zarabiać duże pieniądze, to musisz się rozwijać, czyli jest to pierwszy filar w naszym kanale, rozwój osobisty się nazywa.
Tak, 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 tak. O to tak, to też prawda. Rozwój osobisty.
I ponieważ możesz sobie nie poradzić z ilością pieniędzy, możesz sobie nie poradzić z zarządzaniem, z lenistwem i z wieloma innymi rzeczami. Także zapraszam cię do tego, żebyś też był w naszej społeczności, ponieważ da ci to pomoc i przyspieszy ten proces.
Tak.
A mówimy to z tego miejsca w Hiszpanii po to, żeby inspirować ciebie do przełamywania swoich granic, do pozbawienia się lenistwa i do życia.
Bungalow. Już jesteśmy w jakimś miejscu według nas. To było nasze marzenie mieszkać w Hiszpanii i patrzeć codziennie na kurwa taki widok. No popatrz. Czy nie jest zajebisty? No sorry, jest. Więc to jest niesamowite i ty możesz dokładnie tak samo. Oczywiście jeśli masz marzenia, nie wiem, być w Polsce, ale mieć coś innego, jak najbardziej, ale wszystko się da i my chcemy cię właśnie takimi historiami inspirować do tego, pokazywać to, że możesz, tylko musisz właśnie mieć pewne cechy, musisz podejmować pewne decyzje i postępować wedle pewnych zachowań, żeby znaleźć się w tym miejscu, o którym marzysz.
Więc z tego miejsca zapraszamy cię do odcinku dziesięć cech, które powinien mieć przedsiębiorca. I dziękujemy ci, że z nami byłeś i zapraszamy oczywiście do subskrybowania playlisty z historiami.
No i tyle w sumie.
Dzięki za odcinek.
Dzięki za odcinek. Dzięki, Michał.
Inspirujemy do działania.
Dzięki za albo nie, jeszcze piona za nasze trudy wszystkie.
Tak, razem.
Może buziaczek? Buziaczek.
Wyjdziesz za mnie? <laughs>
Za czterdzieści tysięcy.
Ah, yeah.
Fuck.